Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj postanowiłam, że zrobię challenge w CASie. Ten tydzień starałam się robić różne challenge simsowe, przez cały tydzień ogólnie wrzucałam filmy z challenge'ami i dzisiaj jest ostatni dzień tego maratonu simsowego i postanowiłam, że stworzę swój własny challenge. Nie jest on może jakoś super ambitny, ale zaraz już Wam wytłumaczę, o co w nim chodzi. A więc tak, na początek musimy sobie tutaj wybrać sima, który musi mieć historię, czyli robimy dodaj sima poprzez historię, dzięki czemu nie znamy nic o naszym simie i chodzi w tym o to, żebyśmy sobie tutaj wybierali tak naprawdę losowe odpowiedzi. Jeśli już będziemy mieć gotowego sima, wtedy będziemy musieli dopasować jego wygląd do tego jego różnych cech, aspiracji i ogólnie tam jest taki opis życia sima mniej więcej, czy on jest bogaty, czy biedny, więc postanowiłam, że sobie właśnie coś takiego zrobimy. No i myślę, żeby tutaj była taka totalna losowość w odpowiedziach, to sobie będziemy zaznaczać po prostu odpowiedź na przykład przy pierwszej 1, przy drugiej 2, przy kolejnej 3 i znowu tak będziemy po kolei jechać <laughs> z tym wszystkim.
Yeah.
Jeszcze na początku chciałabym wspomnieć o tym, że założyłam sobie jakiś czas temu TikToka, więc jeśli chcielibyście zobaczyć jakieś filmiki w moim wykonaniu, staram się tam ostatnio dodawać jakąś większą ilość tych filmików, żeby były też ciekawe i w miarę ładne, dobrej jakości i w ogóle, to serdecznie zapraszam Was na Ohiko YouTube, gdzie właśnie tam możecie sobie znaleźć mnie. Ok, już się zdążyłam pomylić, więc zaczynamy jeszcze raz i po kolei tutaj będziemy zaznaczyć, czyli na początek młody dorosły, później rodzina wymaga ode mnie poszanowania tradycji. Co to dla mnie oznacza? Wymyślę sobie własną tradycję.
Huh.
Jak blisko wody lubię się znajdować?
Warbataranga.
Najlepiej czuję się w suchej łodzi. Jest coś, co chcę mieć, ale nie stać mnie na to, co robię, oszczędzam.
Ah. Binka Cecil. <laughs>
Tak. Współpracownik nawalił, szef jest wściekły, co robię?
Oh.
Kryję współpracownika.
Yanaya.
Kiedy wybieram miejsce do życia, skupiam się na odpowiednich sąsiadach. Czy ktoś chce cię dopaść?
Biru. Oh, Moody.
Tylko przez moją paranoję. W dzieciństwie marzyła mi się praca na własny rachunek.
Oh, Flazzle.
Jaka rola przypadła mi podczas napadu informatora policyjnego?
Oh, Wime.
Co czuję, gdy wracam nad ocean?
Brenna.
Czuję się jak w domu.
Oh, <laughs> ho, ho, ho.
Czy dyscyplina i hierarchia są potrzebne? Bywają pomocne podczas planowania. I mamy simeczkę.
Uh-huh. Shifiba.
Więc zobaczmy. Ok. A więc no muszę Wam powiedzieć, że bardzo ładna simka nam się tutaj wylosowała. Oczywiście w wyzwaniu chodzi o to, żeby nie zmieniać wyglądu sima tutaj, jeśli chodzi o jego rysy, tylko go przerobić pod wszystkie jego tutaj cechy, czyli chodzi nam tutaj głównie o fryzurę, jakiś makijaż, ubrania, więc wiecie, musi być jakieś wyzwanie w tym wszystkim. A więc czytajmy teraz o jej życiu. Po pierwsze, nasza simka ma aspiracje plażowe życie, co oznacza...
Możemy sobie tutaj wejść. Dobra, ta simka chce zwolnić tempo i cieszyć się życiem na plaży. Dodatkową cechę mamy tutaj własne podwórko. Z jej cech podstawowych jest to uwielbia naturę, śmiała i dobra, więc bardzo fajne cechy, mi się bardzo podobają i aż się dziwię, że taka simka nam się tutaj wylosowała. I moja historia, kariera, businesswoman, o! Synergia, efektywność, planowanie. Jeśli czujesz ekscytację na dźwięk tych haseł, być może kariera w biznesie jest dla Ciebie. Jest właśnie dla Ciebie. Więc mamy dodatkową umiejętność charyzmy na początek, umiejętność logikę, wyćwiczony umysł może być czymś wspaniałym, a simowie, którzy skupiają się na logice, nie spoczną w doskonaleniu swoich umysłów, dopóki te nie staną się ostrzejsze niż róg lamorożca. Dobrze, i umiejętność wędkarstwa. Simowie posiadający tę umiejętność nie obawiają się przyznać, że połknęli haczyk i kochają wędkarstwo. Ci, którzy mówią inaczej, nie powinni mieć głosu jak ryby. Nasze początkowe środki to ponadprzeciętne, czyli do Twojej kieszeni właśnie trafiły dodatkowe pieniądze, spraw sobie radość czymś przyjemnym. Więc kurczę, no trafiła nam się tutaj naprawdę bardzo fajna kobitka. Bardzo mi się tutaj podoba, wiecie, pracowita, umiejętności ma bardzo ciekawe, takie konkretne jakieś marzenie, czyli plażowe życie, więc bardzo tutaj mi się to podoba i początkowe środki ma też większe niż standardowe sim, więc no mega mi się to podoba. Więc ja myślę, że pomyślę sobie chwilę, jak powinna ta simka wyglądać, jak ja ją widzę i zaraz sobie przejdziemy właśnie do jej edycji. Jeszcze sobie wylosujemy imię i nazwisko dla naszej simki, ponieważ nie chcę jej nadawać, sobie po prostu właśnie wylosujemy i to będzie Kinga Piątka. No dobrze, niech tak będzie. Przygotowałam sobie naszą simkę tutaj do przerabiania i zobaczcie na jej figurę. Moim zdaniem jest bardzo fajna. Trochę biust tutaj ma taki no, za nisko, ale ogólnie bardzo ładna sylwetka. I wydaje mi się, że jest tutaj dozwolone jej zmienienie brwi, ponieważ do kosmetyczki ona może iść, ma jak najbardziej pieniądze dzięki swojej karierze, dzięki swoim początkowym środkom, więc ja bym tutaj jej wybrała po prostu jakieś inne brwi, ponieważ to nie jest jakaś plastyczna operacja. Więc sobie zaraz zobaczymy i wydaje mi się, że coś w tym stylu mogłoby do niej pasować.
Ok, a więc skończyłam pierwszy strój i myślę, że z każdym będę się po kolei tak wypowiadać. Ten strój był inspirowany tym, że nasza Simka uwielbia naturę, dlatego stąd te kwiaty. I ogólnie osoba, która jest dobra, kojarzy mi się też z takimi jasnymi kolorami, więc postanowiłam, że jej zrobię tak no, w miarę delikatny makijaż, a także biała bluzeczka i jakieś takie buty, wiecie, bardziej eleganckie, ze względu na to, że jednak gdzieś tą bizneswoman jest. Myślę, czy jeszcze jej nie dać tutaj jakiegoś dodatku na rękę, jakąś może tutaj bransoletkę. Szczerze mówiąc, bardzo rzadko daję takie rzeczy, więc często o nich zapominam, ale sobie zaraz coś tutaj znajdziemy. Ok, a więc bransoletki może nie ma, ale dała mi taki zegarek i do tego dała mi takie tipsy. Tutaj mam pobrane z modów, więc wydaje mi się, że one fajnie pasują. Ja ogólnie bardzo lubię białe paznokcie, więc no bardzo tutaj ładnie to wygląda i o wiele lepiej się prezentuje. Oczywiście tutaj nie dawała mi jakichś kolczyków, bo w tych włosach nie widać niestety kolczyków. Ale przechodzimy do następnego stroju.
A więc tak wygląda drugi strój wizytowy i stwierdziłam w ostatniej chwili, że jednak zmienię jej na takie białe dodatki, ponieważ lepiej to tak łagodniej wygląda, a jakoś tak ogólnie kojarzy mi się ta simka z takimi, wiecie, że osobą, która chodzi na jakieś bankiety i tak dalej, stąd też taka fryzurka i taka długa, piękna sukienka, niestety z modów, ponieważ nic z gry mi się nie podobało, ale moim zdaniem naprawdę teraz o wiele lepiej wygląda. No i też zrobiłam jej delikatniejszy makijaż, bo jednak mi taki ostry do niej nie pasuje, więc zmieniłam ten zielony, który widzieliście, na taki już szarawy, chociaż z daleka też to trochę mi wygląda na zieleń, więc wydaje mi się, że tak jest teraz dobrze. I zabieramy się teraz za strój sportowy.
Z tym strojem poszło dosyć szybko, ponieważ od razu ta simka kojarzy mi się właśnie z tym uwielbieniem do natury, a także tym plażowym życiem, więc takie jakieś liście, kolory zieleni idealnie pasują, no a bluzka musi być czarna, żeby zasłaniała właśnie to, co się tutaj podziało, więc wydaje mi się, że jest nawet fajnie. Delikatny makijaż i taki spięty kucyk, więc no, tak to się prezentuje. Idziemy dalej. Tutaj z kolei zostawiłam już te włosy, które miała na co dzień, czyli takie mega długie, ładne, rozpuszczone, ponieważ to jest tylko do snu. Dała mi taki szlafrok z kapciami, dlatego że kojarzy mi się to po prostu z osobami, które mają trochę więcej pieniędzy, mogą sobie, wiecie, pozwolić na więcej rzeczy. No a ogólnie ta simka niby jest taka skromna, a jednak jest śmiała, więc no, wydaje mi się, że do niej akurat to pasuje. W tym stroju to z nieśmiałością ma niewiele wspólnego i tutaj właśnie się objawia ta cecha śmiała w naszej Kindze. No i stąd też wziął się ten strój. Moim zdaniem imprezowo jest jak najbardziej. I wydaje mi się, że te włosy tak już mi do niej pasują, że stwierdziłam, że już ich nie zmieniam, ponieważ właśnie tak sobie wyobraziłam ją. Tutaj mamy taki a la gorset czy coś w tym stylu, więc no ogólnie bardzo lubię tą sukienkę i wydaje mi się, że fajnie do niej pasuje. I wydaje mi się, że też nie uwypukla jej wad, więc jest dobrze.
Ok, a więc trochę może przesadziłam, ale tak wygląda jej strój do pływania, ponieważ ona właśnie jest tą plażowiczką taką, chciałaby prowadzić plażowe życie, no to już stwierdziłam, że tutaj mamy tą taką nutę wysperskiego życia, dlatego postanowiłam użyć jak najwięcej rzeczy z tego. No i dlatego też stąd wzięły się te zielone listki na rękach jako bransoletki, a ten dół od stroju to jest akurat z modów. Ja nie wiem, kiedy ja w ogóle to pobrałam, ale wydaje mi się, że całkiem fajnie to tu pasuje, więc no tak stwierdziłam, pomarańczowy z niebieskim całkiem ładnie tutaj to wygląda. No i dodatkowo właśnie te liście i mamy piękny plażowy strój. <laughs> Idealny do Sulani. A więc tak wygląda strój na gorącą pogodę. Długo się tutaj wahałam z tym makijażem, bo on jest strasznie mocny, ale to strasznie. Ale z kolei kolory bardzo mi tutaj pasują do ubioru naszej simki, więc zostawiłam już go. Ogólnie jeszcze też tutaj dałam jej inne włosy, też kręcone, takie falowane, ale bardzo jej jakby mi pasują do niej te włosy. Rzadko daję takie włosy, ponieważ osobiście jestem bardzo wielką fanką prostych włosów, chociaż ostatnio się właśnie coraz bardziej jakoś przekonuję, więc tak samo tutaj chyba po prostu Stwierdziłam, że dam jej takie. Kolejnym strojem, jaki będziemy robić, już ostatnim, jest strój na zimną pogodę. Tak wygląda strój na pogodę zimną, zimową. Mamy tutaj taki elegancki płaszczyk, buty podobne, które już w sumie te same, które dawałam przy stroju imprezowym, ale mega mi się podobają i są przede wszystkim jakoś tak kształtniejsze od tych pozostałych niby na zimę. Zresztą sami widzieliście, że pozostałe są jakieś dziwne. Postanowiłam, że dam jej też takie rajstopy, ponieważ no, z takim wzorkiem myślę, że miła odmiana, właśnie jeśli nasza simka jest trochę taka odważna, śmiała, no to czemu by miała nie ubrać sobie też takich. I mam oczywiście paznokietki i fryzurę, no zostawiłam, bo wiadomo, ładna. <laughs> Ostatnio chyba jedną z moich właśnie ulubionych, więc tak się prezentuje nasza simka, więc przejdźmy jeszcze po kolei po tych strojach, zróbmy takie podsumowanie. To jest strój na co dzień, oficjalny, tutaj na sportowo, do spania, mam tutaj imprezowy, do pływania, na gorącą pogodę oczywiście i ostatni to na zimną. No i co? Wydaje mi się, że będziemy kończyć. Ja jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam na mojego TikToka, a także na wszystkie inne moje filmy na YouTubie, ponieważ robiłam właśnie ostatnio dużo tych challenge'y, a także mam tutaj trochę Minecrafta, trochę jeszcze Dead by Daylight i jakichś różnych Don't Starve'ów, więc myślę, że każdy znajdzie tutaj trochę coś dla siebie. Więc do usłyszenia w kolejnych odcinkach i hejka!